Oj, niech tutaj posłuchają ci, co lubią granie, ci, co lubią granie, że tu dla was dzisiaj grają opocznianie. Kochani, kochani, Stąporków od Opoczna daleko nie leży, czyli grają Stąporkowianie. O, oj, Stąporkowianie wam grają, ładnie wam śpiewają, ładnie wam śpiewają. Oj, ci Stąporkowianie ładne dziołchy mają. Oj, ta nasza kapela to chłopy jak dęby, to chłopy jak dęby. Grzesiu jest najmilszy, chorobą na zęby. Oj, Sławek ten solista, ładny chłopok z bliska, ładny chłopok z bliska. Saksofonista trochę marny, bo chodzi na panny. Oj, w tej naszej kapeli jest jeszcze harmonista.
Miruś harmonista.
Jest ten harmonista. Bo jak idzie nagranie, to zachowuj, panie. Oj, dziękujemy wam wszystkim, moi mili ludzie, moi mili ludzie. Teraz se kapela na jednego pójdzie. Oj, na jednego.